Dostałem od Festool kilka narzędzi do testów i w nadchodzących filmach zajmę się ich testowaniem. Z punktu widzenia amatora będzie Kapek sto dwadzieścia, będzie kilka narzędzi akumulatorowych, z którymi nie miałem do tej pory nic do czynienia. Będzie też system odsysania wiórów i parę jeszcze innych narzędzi po drodze. Ja już nie mogę się doczekać, mam nadzieję, że Wy też. Zapraszam do oglądania.
Jeśli jesteś choć trochę taki jak ja, to lubisz, jak rzeczy działają doskonale. Lubisz innowacje. Lubisz, jak urządzenia, narzędzia lub cokolwiek, czego używasz, pomaga ci skupić się na kreatywności, a nie tracić czas i energię na walkę z nimi. Ta historia ma swój początek w podróży do Warszawy, gdzie każdy kilometr przybliżał mnie do świata precyzyjnego rzemiosła. Wybór Festool nie jest przypadkowy. Profesjonaliści i entuzjaści na całym świecie cenią tę markę za niezrównaną jakość, trwałość i innowacyjność. Dla mnie wybór topowego narzędzia, nawet jako amatora, oznacza inwestycję w perfekcję każdego projektu. Ale to już wiecie, bo widzieliście, czego używałem do tej pory w moim warsztacie. Oczywiście w ramach tego, na co pozwoliła mi moja kieszeń. Moja wizyta w Festool była jak wejście do Disneylandu. Każde narzędzie, każda maszyna tam to szczyt technologicznej doskonałości. Szkolenie w takich warunkach hmm, absolutnie cudowne. Poznawanie każdego aspektu tych narzędzi to jak odkrywanie sekretów mistrzowskiego rzemiosła, które teraz mogę zastosować w swoim warsztacie. Dla mnie jako zawodowego designera, który już ponad dwadzieścia lat pracuje na narzędziach Apple, nie jako fanboy, ale jako praktyk, Festool w świecie narzędzi jest jak Apple wśród komputerów. Jest symbolem innowacji, jakości i kreatywności. Patrząc na to z perspektywy, czuję, że obie firmy dzielą wspólną filozofię. Nie chodzi tylko o produkt, ale o całokształt doświadczeń, które te produkty oferują. Kiedy myślę o Apple, przychodzi na myśl nie tylko zaawansowana technologia, ale także intuicyjność, design i niezawodność. Podobnie jest z Festoolem. Każde narzędzie jest projektowane z myślą o użytkowniku, łącząc sobie ergonomię, precyzję i trwałość. Tak jak Apple zrewolucjonizowało sposób, w jaki korzystamy z technologii, tak Festool zmienia oblicze rzemiosła.
Ich narzędzia są stworzone, aby inspirować i umożliwić realizację nawet najbardziej ambitnych projektów, zachęcając do przekraczania granic tradycyjnego majsterkowania. Festool, podobnie jak Apple, nie ustaje w dążeniu do perfekcji, ciągle wprowadzając innowacje, które definiują przyszłość branży. Zobaczcie tylko, jak inne firmy tylko czekają, aż patent na domino wygaśnie. Nikt do tej pory nie wymyślił nic lepszego, co nie byłoby dominem. To naprawdę daje do myślenia. Wybierając Festool, wybierasz więcej niż narzędzia. Wybierasz partnera w kreowaniu. To jak posiadanie produktu Apple, wiesz, że otrzymujesz nie tylko urządzenie, ale całe wsparcie ekosystemu, które zapewnia niezrównane doświadczenia. To oznacza narzędzia, które nie tylko spełniają swoje zadanie, ale inspirują do eksplorowania nowych możliwości. Tak jak Apple inspiruje do odkrywania nowych sposobów wykorzystania technologii. Podobnie jak użytkownicy tych urządzeń cenią sobie spójność, intuicyjność i elegancję, tak użytkownicy Festool doceniają precyzję, innowacyjność i niezawodność tych narzędzi, które stają się przedłużeniem ich rąk. To uczucie, kiedy narzędzie pasuje idealnie, a projekt płynie bez zakłóceń, jest bezcenne. I jasne, wiem, wiem, znajdzie się grono osób, które powie, że przesadzam. Może tak, może nie, może. Jeden rabi powie tak, drugi powie nie. Jak ktoś posiada talent i fach w ręku, to nawet dłutem zrobi piękne rzeczy. Ale jak jesteś amatorem tak jak ja, to właśnie takie narzędzia pozwolą ci działać i realizować swoje wizje bez kłopotu. A przede wszystkim pozwolą ci działać bezpiecznie. Takie jest moje zdanie. Zachęcam do dyskusji na ten temat w komentarzach. A więc oficjalnie rozpoczynam współpracę z Festool. Dla mnie to oznacza dostęp do narzędzi, które definiują standardy branży, umożliwiając realizację projektów z nieporównywalną dokładnością i efektywnością. Dla Was, moich widzów, to zapowiedź treści, w których zobaczycie, jak zaawansowane technologicznie rozwiązania Festool przekładają się na realne projekty. Oczywiście nie oznacza to, że nie będą pojawiać się u mnie narzędzia innych marek. Będą. To nie jest kanał o Festool, a kanał o tym, jak będąc amatorem zrobić ciekawe rzeczy w drewnie, ciągle podnosząc swój poziom. Jestem już z wami pół roku, ale dla mnie to dopiero początek przygody. Z każdym kolejnym filmem chciałbym przekraczać swoje granice i pokazywać, że każdy z nas z dużą dozą zapału jest w stanie osiągać swoje cele i podnosić swój poziom. Dziękuję Ci za to, że jesteś ze mną, że śledzisz mój kanał, że lajkujesz, że komentujesz.
Aby nie przegapić nadchodzących filmów, zachęcam Cię do subskrypcji. A plany mam naprawdę szerokie. W ostatnich dwóch filmach zrobiłem szafki nocne i moje łóżko wygląda przy nich teraz bardzo słabo. Więc następny duży projekt to wiszące łóżko dębowe. Zapraszam. Cześć.